Czym są tajemnice Ducha Świętego, które kryją się za tym tajemniczym aspektem wiary chrześcijańskiej? Duch Święty jest jednym z trzech osób Trójcy Świętej, jednak jego natura pozostaje dla wielu trudna do zrozumienia. Biblia opisuje go jako siłę działającą w sercach wiernych, prowadzącą ku prawdzie i wspierającą ich w codziennych zmaganiach duchowych. Duch Święty ma przypisane role pocieszyciela, przewodnika, a także dawcy darów, które mogą przemieniać życie człowieka, takich jak mądrość, wytrwałość czy dar języków. Jednak Duch Święty to coś więcej niż tylko boska moc. Chrześcijańskie mistycyzm i tradycje wskazują, że Duch jest również kluczem do głębszego rozumienia duchowych tajemnic, które mają moc zmieniać życie. Wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. W jaki sposób Duch działa we współczesnym świecie? Czy jest możliwe odczucie Jego obecności? Czy wiesz, jakie tajemnice kryje w sobie Duch Święty i jak Jego moc może wpływać na nasze życie?